Pomiar stężenia glukozy we krwi. Włóż pasek testowy do glukometru białą stroną do góry, zgodnie z kierunkiem wyznaczonym przez strzałkę. Odkręć i zdejmij nasadkę nakłuwacza. Włóż lancet do uchwytu. Ostrożnie oderwij, przekręcając osłonkę ochronną lancetu w celu odsłonięcia igły i załóż nasadkę nakłuwacza. Obracając końcówkę nakłuwacza, wybierz głębokość nakłucia od jednego do sześciu. Odciągnij końcówkę nakłuwacza, aż usłyszysz kliknięcie. Rozmasuj miejsce planowanego nakłucia. Przyłóż nakłuwacz do opuszki palca. Wciśnij przycisk zwalniający. Odłóż nakłuwacz i przyłóż pasek testowy do kropli krwi. Masz pytania lub wątpliwości? Napisz lub zadzwoń. Z przyjemnością pomożemy. Telefon osiemdziesiąt pięć osiemset siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia osiem. E-mail info małpa diagnosis kropka p l.